No chyba leci, nie patrz.
Nagrywać? Proszę Państwa, oto oni! Słynny Bartek z Płonka i młody rzeźnik! Zawody na oponie! Który wygra? Ja bym stawiał na młodego rzeźnika! Ale czy podoła temu zadaniu? Tego nie wiemy! Cały czas zawody trwają! Młody dajesz! Postawiłem na ciebie ostatni grosz! Ale gruby nie daje za wygraną, śmiga wspaniale na tej oponie. Jak on cudownie szusuje, proszę państwa! Nie wiadomo, jak wejdzie w tamten łuk. Czy uda się? Oj, jeden zawodnik wypadł! Proszę państwa, gruby jedzie dalej! Chyba przegrałem pieniądze! Oj, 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 oj! Cóż to był za karambol!